Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w kolejnym cyklu bitew miesiąca, tym razem w aktualizacji 0.8.8 i na pierwszy ogień idzie nam tutaj niszczyciel Haida, to jest tier 7. Okręt w zasadzie artyleryjski, jedyny chyba niszczyciel z tego co kojarzę, który ma artylerię dodatkową. Torped tutaj za wiele nie mamy, ale jest tutaj dosyć pokaźny arsenał, jeżeli chodzi o uzbrojenie. Widzę, że troszeczkę można kręcić tym kółkiem, nie wiem co się to daje, ale jakieś zmiany w replayach. Więc tak, za sterami siedzi mój klanowy kolega Harion. Jak widzicie, matchmaking dosyć łaskawy, jest nawet jedna piątka tutaj widzę, dwie piątki. No i jesteśmy top tierem na siódemkach, także tu jest to akurat spoko. I będziemy sobie tutaj przejmować KPB, wpływamy sobie od góry, jak widać. Nie mamy lotniskowca w grze, więc troszeczkę nam tutaj ułatwia sprawę. Haida ma kamuflaż gorszy niż Kozak niestety. A w zasadzie to jest ten sam okręt. Tyle, że Kozak ma zamiast jednej wieży artylerii dodatkowej, ma wieżę artyleryjską. Tam mamy więcej dział po prostu. Ale reszta parametrów jest bardzo podobna. No kamuflaż tutaj mamy 5,7, a w zasadzie może i podobny na Kozaku, nie pamiętam, dawno nim nie grałem. Czaimy się tutaj z torpedami. Torpedy mają zasięg 8 km. Mamy tutaj stojące w dymie Hatsuharu. Nie wiem, co tutaj Harion będzie próbował torpedować, czy tego Dadeka, czy coś tutaj będzie tak asekuracyjnie puszczał. Jeszcze podwojski jest w pobliżu. A już w ogóle zapomniałem, że Haida ma zmieniony dym. Teraz on się rozstawia dłużej i dłużej trwa, więc możemy sobie tutaj... Aha, kroczący dym, dobra, sorry. Mam braki w graniu na tych tierach, także nie pamiętam dokładnie parametrów okrętu, ale widzę, że dym się przesuwa razem z nami. Będzie trwało około półtorej minuty już teraz i będzie nam tutaj towarzyszyło hydro, więc jak pięknie złapane Hatsuharu, w ogóle bez kamuflażu, jakieś takie turystyczne to Hatsuharu widzę. Te trzy wieże, jak widzicie, o, jeszcze podwojski wypływa, tu robi się niebezpiecznie troszeczkę, bo mogą przepłynąć torpedy, ale na razie nic tutaj nie płynie. Niestety dokończył Emilia Bertin tego Hatsuharu, którego mocno obiliśmy. 45 sekund jeszcze mamy, hydro ponad 2 minuty, więc jesteśmy bezpieczni. Torped żadnych w zasięgu tutaj nie ma. Można sobie pozwolić na tańczenie z tym dymem, przód, tył, powolutku do przodu i będziemy cały czas pod jego osłoną. Tak w ogóle to jest pierwsza bitwa Hariona na tym okręcie, więc w zasadzie się z nim zapoznawał dopiero. Zapewne już tam prześledził, co on ma i co potrafi. Ja nie gram na tych tierach za dużo, więc nie pamiętam.
Tutaj ładna artyleryjska bitwa będzie, bo większość tutaj damage'u widziałem z tego, co oglądałem screen na koniec bitwy, to większość będzie zadana właśnie z pocisków i kilka torped tutaj wejdzie. Przy wyrzutni czterorurowej jest to troszeczkę tutaj utrudnione, bo mniejszy asortyment mamy do wyboru, więc tych torped płynie w salwie mniej, no i przez to mniejsza szansa na trafienie. Dosyć odważnie tu Harion, widzę, pogrywa sobie. Mamy 6-4 Murmańsk. Można by się pokusić tutaj o strzelanie z pepanców, ale niestety nie mamy dymu, więc wystawilibyśmy się na ostrzał dosyć sporej, kampiącej z tamtej strony mapy grupy. Ale chyba będzie jednak ostrzał. Nie, już teraz Murmańsk się odkręcił, więc za bardzo cytadelu nie sprzedamy, ale lecą beki. Przeciwnikowi został tylko jeden niszczyciel, który gdzieś tam krąży w okolicy KPA. Ostatnio był widziany na H3, więc w bezpiecznej odległości od nas możemy sobie tutaj porządzić. Płynie Bayern, płynie Nowy Meksyk, płynie King George, Koenig. Mamy tych pancerników sporo, więc jest na czym plumkać damage. Harion ładnie sobie manewruje prędkością. Zatrzymuje się, cofa, zwalnia, przyspiesza, także jest ciężko go trafić. Mamy na spokojnie ostrzał, tutaj nawet nie trzeba się dymić, Murmańsk w ogóle nie zainteresowany tym niszczycielem. Chociaż troszeczkę kąt niekorzystny na hajzie, tutaj widzę na tylną wieżę, bo tylna wieża nie strzela, dopiero teraz się włączyła do ostrzału. 4% zostało już na Murmańsku, więc to już formalność. Colorado dokończyło. I przerzucamy się w tej chwili na pancerniki. Albo i nie. Ruszać będziemy. Jakieś torpedowanko będzie? Jednak ostrzał tutaj w Izmaila. Akurat Izmail jest jednym z gorszych celów, który mógł tutaj Harion wybrać, bo on ma tą szybką naprawkę, więc jeżeli się podpali nawet, to zaraz to zgasi i zanim wbijemy drugi pożar, może się okazać, że już ma kolejną naprawkę gotową, więc to jest problem. Tak, jest pożar. Pytanie, co zrobi kierowca pancernika? Czy się zgasi? Nie, pozwala się palić. Jest to i tak dosyć nietypowe zachowanie jak na pancerniki na niskich tierach. Troszeczkę przyspieszymy to strzelanie. Drugi pożar pewnie teraz pójdzie naprawka. Nie, o dziwo nie. Ten dym jest inaczej oznaczony, bo to jest właśnie ten dym kroczący. Ja zapomniałem o tym, że takie zmiany w ogóle weszły w życie. Ani Pertem, ani Haidą dawno nie grałem, więc wiem, że to było, ale po prostu nie widziałem tego i teraz jak odpaliłem powtórkę, to się zdziwiłem, że ten dym wygląda podobnie ikona do tego, co mamy na włoskich krążownikach.
Tutaj mamy kaliber, niestety strzelamy w opancerzony okręt, więc sporo będzie się kruszyło. Nie wiem, jakiego kapitana tutaj ma Harion, czy ma Iwchę, czy nie. Odpalamy sobie dopałeczkę i teraz będziemy sobie plumkać w ruchu w Nowy Meksyk. Już mamy naplumkane 50 tysięcy, 4 pożary, 8 penetracji, 18 skruszeń. Przyspieszę troszkę. Troszeczkę obraz się pierdzieli, jak się przyspieszy, więc może jednak nie. Chociaż widzicie, że tutaj jeżeli chodzi o sytuację w okrętach, to jest dosyć wyrównana, bo mamy ich nawet mniej niż przeciwnik. Co prawda przejęliśmy dwa kapy, ale teraz cała ta strona mapy jest kontrolowana przez czerwonych. Tam jest tylko nasz Nürnberg na krańcu świata i poza tym to my jesteśmy na pierwszej linii tutaj. Ale cały czas ostrzeliwany jest Nowy Meksyk. W tej chwili albo się zgasił, albo pożar się skończył, więc próbujemy podpalić jeszcze raz. Jest pożarek. Pytanie, czy zgaszony będzie? Nie, pali się. Strzela z obeków. W zasadzie przytomnie, bo to strzela w niszczyciel. Ale zapewne on strzela z tych obeków do wszystkiego, co mu się gdzieś tam pokaże w okolicy. Tu na 10 km teraz nam wyskakuje Izmail. Znienacka zupełnie niespodziewanie. Ale my sobie teraz na spokojnie... A nie, jednak nie znikamy. Dalej otwieramy ogień. 60 tysięcy nastukane póki co. I jeden frak na koncie. Tutaj King George pięknie sobie tutaj paraduje burtą. Niewysaturowany okręt. Dosyć podatny na damage. Ale Harion tutaj widzę wybiera strzelanie do obitego już mocno krążownika. Odpala sobie dymek i będzie sobie teraz pod osłoną tego dymu strzelał. Spota mamy, więc możemy sobie plumkać. A oba się zgasiła, więc gdyby tak chciał wpaść jeszcze jeden pożar, to już troszeczkę by tego hapsa straciła znowu. Jest pożar, pięknie. Siódmy już pożar w tej bitwie. No 175 pocisków. Może to nie jest imponujący wynik, no ale jednak coś te pożary tutaj robią. Tu zaraz z tej strony wyjdzie nam Bayern. A oba została skarcona przez Colorado nasze. To Colorado już tutaj dokończa drugiego fraga. No i teraz będziemy pukać sobie w Bayerna. Bayern też praktycznie na full hapsie, więc okręt chłonny będzie na pociski. Widzicie, już tutaj wchodzi kolejny pożar, ósmy już. No i obejrzyjmy sobie teraz na spokojnie ostrzał. Tu próba torpedowania. Dobrze, że samoloty nie wykrywają już torped, bo troszeczkę wcześniej to utrudniało sprawę. Izmail, aha, dobra, wyjaśnione. Mamy King George'a na 7 km. Bayern akurat schował się za wyspami, więc na niego bicia teraz nie mamy. 6 sekund do końca dymu. Więc pewnie Harion będzie torpedował i uciekał. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Jest pożarek. No, pojedynczy zrzut, pięknie. O ile King George czegoś mocno nie zmieni kursu, będzie sobie po prostu stał tak jak stoi, no to troszeczkę tych torped tutaj przytuli. Żeby tactical beaching był jakiś, jest szansa. No w tej chwili mamy dwa pancerniki poniżej 7 km. Jeżeli by wywaliły tutaj z obeków w Haido, to byłby... O, leci salwa z George'a. Jeden pocisk, ale od razu z pożarem, także niezbyt przyjemnie. Naprawiamy i w tym momencie wpada nam wsparcie 91 tysięcy damage'u. No niestety torpedy się nie udały, bo King George zaczął cofać, więc plumkamy do niego znowu, żeby podpalić go jeszcze raz. Na górze mamy jeszcze Kongo, Yorka. O, jest kolejny pożar, pięknie, także tutaj ładnie podpala ta Haida w tej bitwie. Nowy Meksyk tam na 30% ucieka, tu King George. Oj, tutaj już srogo, tu zabolało. No i przy krańcu świata teraz się znajduje czerwone Kongo i York, ale niestety nie widzę jeszcze w jakim stanie, jeżeli chodzi o HP. Przekroczyliśmy w tym momencie 100 tysięcy. Co nas tutaj świeci? Aha, widział nas King George za wyspy. Kolejne pożary. Tutaj podpływa do niego Kongo. Myślałem, że to jakiś krążownik, to wtedy torpedy by poszły i było po fragowaniu. Aha, tam też praktycznie na full HP okręty. Nie, torpedować chyba nie warto, bo King George się cofa, bo tutaj płynie do niego Colorado. Leningrad gdzieś tam krąży po krańcu mapy też. Fuso zwiedza port przeciwnika tam na dole, ten respawn. No i tutaj mamy Bayerna, któremu warto trochę popsuć krwi i przerwać mu kapowanie punktu B. Tak też Harion robi. Mamy obronę. No i Dunkierka w międzyczasie, nie wiem, czy ona zatopiła ten niszczyciel, czy jakoś już wcześniej padła, ale widzę, że Dunkierka coś tam zwiedza też na A. Więc taka turystyka i rekreacja widzę w tej bitwie troszeczkę naszej drużyny. Przeciwnik to samo. Takie krajoznawcze wycieczki. Jest pożarek. Tutaj widzę, że Harion liczy na to, że Bayern odwróci się w jego stronę i będzie tutaj płynął, bo coś tutaj kombinuje z tymi torpedami. Takie sytuacje są fajne, kiedy okręt nas goni, my puszczamy torpedy, które nawet są za krótkie, żeby go dopaść w obecnej pozycji, a losy torpedy może wpłynąć, jeżeli będzie się do nas zbliżał. Harion sobie tutaj przestaje strzelać. Dunkierka niestety z tyłu zakończyła żywot. Mamy 5 do 4, przy czym przeciwnik ma 4 pancerniki, 1 krążownik, u nas są 2 dedeki, więc teoretycznie szanse mamy większe, gdyby tylko Yorka się pozbyć. Harion zapewne czeka, aż będzie blisko końca kapowania, żeby znowu wbić obronę na tym Bayernie. A, na wystrzał czekał, dobra. Teraz jest przez 30 sekund bezpiecznym. No, w międzyczasie Colorado robi już trzeciego fraga bodajże. Będzie widać? Tak, trzeci frag.
Gdybyśmy mieli pewność, że ten Leningrad się nie zadymi, zaraz nie będzie strzelał z dymu, to byśmy mieli spota, ale Fuzo póki co widzi tego Bayerna, więc o właśnie, idzie dymek. Będziemy sobie teraz paziować na spokojnie, już 120 tysięcy przekraczamy w tej chwili. Pojawia nam się duży kaliber, kolejne dwa pożary na pokładzie Bayerna, więc już jego dni raczej policzone. Torpedy gdzieś tam popłynęły bokiem, nie trafiły. Za 11 sekund będzie kolejna salwa gotowa. Leningrad tu widzę dosyć ryzykownie gra, bo podchodzi blisko, puścił torpedy, ale zadymił się, więc jest szansa, że jeszcze chwilę przeżyje. Strata kolejnego okrętu raczej by nam tu nie pomogła, nadal mamy przewagę przeciwnika i ten Bayern cały czas siedzi na kapie B, więc nie lecą z niego punkty. W tej chwili wpada nam zwiastun tragedii, no przy 14 pożarach to raczej kwestia czasu była. Mamy ostatni dym w użyciu i ostatnie, znaczy mieliśmy ostatnie doładowanie silnika, więc zostaje nam tylko hydro. O, jeszcze podpalacz nam wpada w tym momencie, mamy drugiego fraga dopiero przy niemal 150 tysiącach. I na 92% HP pojawia się Kongo, wypływa cały na biało, zostało 4 minuty bitwy do końca, ale znikamy, prawdopodobnie Harion tu będzie już tylko torpedowo, bo walka na działa będzie dosyć ryzykowna. Co robi ten Leningrad? Wypłynął z dymu tak samo. Tu będzie już teraz gra torpedowa raczej. Aha, Nowy Jork z King George'em są na górze, więc jeszcze też troszkę to jest problematyczne troszkę. Harion bardzo ładnie tutaj gra, przytomnie, czeka aż Kongo wystrzeli, wtedy może sobie do niego spokojnie postrzelać. Widać przecież, że działa pancernika są obrócone w kierunku Leningrada, o ile się nie mylę. Tak, no i Leningrad cudem unika śmierci, zostaje na 3%, więc raczej długo już nie pociągnie. Zostało 3,40 do końca bitwy, jeżeli na punkty, lub 3,08, jeżeli chodzi o koniec czasu bitwy. Dosyć długa, ciężka bitwa. Torpedowanie niestety znowu nieudane, ale odznaki 4 już wpadły. Dwa fragi. Czy to trafi? Trafiło niestety. No i tutaj był problem. Był problem i zaczyna się robić jeszcze większy, bo przeciwnik ma 3 okręty, z czego jeden na prawie połowie HP. King George też tam chyba nie był na mocno obgryziony. No i jest jeszcze York na prawie w pełnym hapsie. A my mamy tylko bezużyteczne Fuzo, które gdzieś tam kampi na respie przeciwnika, więc za mocno nam tutaj nie pomoże.
Będzie znowu próba torpedowania. O, jest King George. 27% ma. I w jego kierunku zostają wysłane torpedy. Przyspieszymy troszeczkę, zobaczymy, czy te torpedy trafią teraz. No, York na 80% wypływa, także jest tutaj problematycznie trochę. Ale zostały niecałe 2 minuty, może się uda. Jest nadzieja? Jest. Jedna torpeda wchodzi, pięknie. 163 tysiące. Jak na pierwszą bitwę na tym okręcie to bardzo ładnie idzie. I tu widzę, Halion ryzykuje. Widać, że King George odwrócił działa w tamtą stronę. Można próbować go podpalić. Aha, Fuso dokończa, dobra. Wreszcie się na coś przydało. Teraz unikamy ostrzału z Kongo. Zostało nam minutkę przytrzymać i będziemy mieli bitwę wygraną. Dosyć długa bitwa, jak widzicie. No i pewnie jeszcze torpedowanie jakieś tu będzie uskuteczniane. 50 sekund do końca bitwy. 15 sekund do przeładowania torped. Nawet jeżeli by je wypuścił, to już raczej do celu nie dopłynęły. Kongo będzie nam tutaj wchodziło teraz w KPA, więc troszeczkę nas przyblokuje, no ale 30 sekund do końca zostaje, więc raczej tu już nic się w tej bitwie nie zmieni, o ile Fuso nie zginie w jakiś głupi sposób. Ale nawet gdyby zginęło, to raczej już. No i mamy koniec. Wynik przedstawia się następująco: 165 tysięcy damage'u, 435 trafień naprztykane, 14 pożarów, wsparcie, duży kaliber, zwiastun tragedii i podpalacz. Także dosyć ładna bitwa. I bazowy exp też bardzo ładny, 2700 niemalże punktów, przewaga 1100 punktów ponad nad drugim w tabeli Leningradem, więc dosyć ładnie tutaj pociągnięta bitwa. I z mojej strony na dziś to wszystko, do usłyszenia i na razie.